Po raz kolejny nadchodzi najkrótsza noc w roku, a z nią nadciąga magia letniego przesilenia. Według dawnych legend blask gwiazd budzi duchy leśne. Nimfy zaczynają przeglądać się w blasku księżyca, a młode panny plotą wianki, wierząc w swój szczęśliwy los. Ludzie nadciągają nad wodę, aby hucznie uczcić Dzień Kupały. Jedyny taki dzień, kiedy powiew czerwcowego wiatru zapowiada radość z nadchodzącego lata. Fundacja Arte Infinita wraz z trzydziestoma artystami i naszymi gośćmi wspólnie przywitają pierwszą letnią noc w Domu Podcieniowym w Miłocinie. Serdecznie zapraszamy w tą magiczną noc, kiedy sztuka połączy się z regionalną tradycją.